Urbanista to kooperacyjna gra od 1 do 4 graczy, w której wcielamy się w architektów wynajętych do rozbudowy miasta. Musimy ze sobą współpracować i dobrze planować kolejne etapy budowy, by spełnić wymagania zleceniodawców. Tylko wtedy zapewnimy sobie zwycięstwo. Na początku tasujemy wszystkie karty i trzy z nich, losowo wybrane, umieszczamy z boku stołu, stroną z zadaniami do góry. Każda z włożonych kart celów ma unikalne zadanie, które będziemy starali się wykonać w trakcie rozgrywki. Na przykład to zadanie da nam punkt za każdy rejon z drogą tworzącą pętlę. Teraz sumujemy liczby znajdujące się w lewym górnym rogu każdej karty. Tyle punktów musimy zdobyć w tej rozgrywce, aby wygrać grę. Wybieramy gracza rozpoczynającego i dajemy mu 3 karty, a pozostałym graczom po jednej. Wszystkie karty w rękach graczy powinny być zakryte, czyli terenami do dołu. Przez całą grę nie wolno nam ich pokazywać innym graczom. Resztę kart układamy w stos i kładziemy w zasięgu rąk wszystkich graczy rejonami do góry. Bierzemy wierzchnią kartę i umieszczamy ją na środku stołu. To jest początek naszego obszaru budowy. Każda z kart podzielona jest na 4 rejony, po jeden każdego rodzaju. Kolor niebieski oznacza obszar handlowy, zielony park, szary to rejon przemysłowy, a pomarańczowy mieszkalny. Dodatkowo wszystkie karty zawierają drogi, jedną lub dwie. Jak wygląda przebieg gry? Pierwszy gracz zagrywa jedną z posiadanych kart i dodaje ją do miasta, a pozostałe dwie przekazuje kolejnemu graczowi. Każda karta musi zostać dołożona z uwzględnieniem kilku prostych zasad. Przede wszystkim układamy ją tak, aby sąsiadowała z przynajmniej jednym rejonem naszego miasta, na przykład tak. Możemy również zakrywać pojedyncze rejony miasta, a nawet zasłonić całą kartę. Nie możemy natomiast wsuwać jej pod wcześniej położoną kartę, ani dokładać tak, by sąsiadowała tylko rogiem. Musimy również pamiętać, że karty możemy układać wyłącznie poziomo, ale możemy je obracać o 180 stopni. Możliwe jest pozostawienie pustego obszaru pomiędzy kartami, na przykład w taki sposób. Drogi z różnych kart można łączyć i wydłużać na kolejne obszary z innych kart, niezależnie od rodzaju rejonu, aby utworzyć jedną długą ulicę. Mogą one również wychodzić poza miasto lub kończyć się na krawędzi innego rejonu. Ulica może nawet składać się tylko z jednego segmentu. Ważne jest, by w trakcie całej gry współpracować i omawiać sytuację na stole oraz dyskutować o pomysłach na rozbudowę miasta. Wszyscy gracze mogą proponować sposób ułożenia karty przed jej dołożeniem, lecz ostateczną decyzję zawsze podejmuje osoba, której tura aktualnie trwa. Dołożonej na stół karty nie można zmienić ani przesuwać. Na końcu swojej tury gracz dobiera jedną kartę z odkrytego stosu, po czym kolejka przechodzi na następną osobę. Postępujemy w ten sposób aż do wyczerpania kart ze stosu.
Gracze muszą dołożyć do miasta wszystkie posiadane karty, a zagranie ostatniej oznacza koniec rozgrywki i przejście do podliczenia punktów. A zdobywamy je za największe dzielnice każdego rodzaju, czyli grupy połączonych rejonów danego typu sąsiadujących ze sobą bokiem. Każdy rejon dzielnicy daje nam jeden punkt. W naszym mieście zdobywamy 4 punkty za dzielnicę handlową, 2 za przemysłową, 11 za mieszkalną i 4 za parki. Drogi. Odejmujemy jeden punkt za każdą drogę niezależnie od jej długości. My stworzyliśmy 8 dróg, zatem tracimy 8 punktów. Zadania. Sprawdzamy wszystkie 3 karty zadań i sumujemy punkty. Za pułapki na turystów zebraliśmy 14 punktów. Za dobre planowanie 11 minus 2, a więc 9 punktów. A za jedną długą pętlę 16 punktów. Łącznie dało to nam 39. Pozostało tylko podliczyć wszystkie punkty. Jeśli nasz wynik jest równy celowi albo go przekroczył, wygrywamy. Poziom trudności rozgrywki możemy modyfikować, nie odejmując punktów za drogi lub punktując tylko za jedną największą dzielnicę wybranego typu. Urbanista bardzo dobrze sprawdza się jako gra solo. Jedyną zmianą jest to, że gracz zawsze ma 3 karty na ręce, a po dołożeniu karty na stół uzupełnia rękę do 3 kart.